Start, 6 prawy, 100, 3 lewy, 150. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 prawy, 100, 3 lewy. 150. 2 lewy, bardzo długi zacisk. Do 3 prawy, nie tnij, otwiera przez szczyt. Do 5 prawy, długi, otwiera, 30, 2 prawy, długi.
Do 3 lewy 30, 4 lewy. Nie tnij, 1 prawy otwiera przez szczyt do 2 prawy. Nie tnij, 2 lewy długi otwiera i zacisk do 5 prawy przez szczyt bardzo długi, ostrożnie zacisk 2 długi. Do 6 prawy, do 2 lewy długi, otwiera przez szczyt. 6 prawy, do tnij, 5 lewy, otwiera 150. 2 prawy otwiera, 4 bardzo, bardzo długi, 50. 4 lewy zacisk, 3 przez most, 30. 4 lewy długi otwiera, do 5 prawy, 100. Wąski 4 prawy do krótki 6 lewy, 40. 4 prawy otwiera, 6 i szczyt do 2 lewy, nie tnij. Do 5 prawy długi, 3 lewy długi, zacisk 2. Otwiera 6 długi przez szczyt do 1 prawy długi. Otwiera 30. Lekko tnij, 3 lewy długi do 3 prawy długi, przez szczyt do 4 lewy. Do 4 prawy, do 4 lewy długi, do 5 prawy. Do tnij 3 lewy długi do 5 prawy przez szczyt, do tnij 5 lewy. Do 6 prawy otwiera 50. 3 prawy, tnij 5 lewy. Do 6 prawy przez szczyt, do 4 lewy długi, lekko tnij 50. 3 prawy długi otwiera, do tnij 4 lewy. 4 prawy do 3 lewy, zacisk lekko tnij. Do prawą przez 50, 4 prawy 100. 5 lewy tnij późny, bardzo długi 30. Nagły 5 prawy przez szczyt tnij 6 lewy 50. 6 prawy długi tnij 6 lewy do 6 prawy. Tnij 4 lewy do 6 prawy, tnij 6 lewy.
5 prawy do 5 lewy przez szczyt do 6 prawy długi 30. 4 lewy mocno tnij do nagły 3 prawy. Do 4 lewy 3 cisk. Do 2 lewy bardzo długi otwiera 120. Szczyt do 3 prawy długi zacisk do tnij 5 lewy. Do 3 prawy bardzo długi przez szczyt 50. 3 lewy długi do 5 prawy. Do 4 lewy długi 80. Lekko tnij 6 lewy do 3 prawy bardzo długi zacisk 30. 6 lewy bardzo długi zacisk 4 30. 5 prawy długi ostrożnie 30 1 prawy. Do nie tnij 3 lewy długi powoli 50 skręt nawrót prawy. 300. 5 prawy do nie tnij 3 lewy zacisk. Do 4 prawy do tnij 3 lewy do 2 prawy zacisk. Do 6 lewy. Do 6 prawy długi otwiera 30 prawą do 2 lewy zacisk. Do 3 prawy do 5 lewy lekko tnij. Do 5 prawy długi przez szczyt do nagły 5 lewy przez szczyt otwiera 50. 1 prawy długi otwiera. Do nagły 4 lewy otwiera i zacisk 4 lewy bardzo długi 80. 2 prawy lekko tnij i 3 prawy tnij. 3 lewy długi zacisk prawą przez 80 szczyt. I płasko lewy 150. 6 lewy 50. 4 prawy otwiera, 6 bardzo długi zacisk przez szczyt na słup.
4 lewy bardzo długi otwiera 6, 60. Płasko prawy 50, 3 lewy długi. Do 5 prawy długi i krótki 4 prawy. Lewy 4 długa ciasno. Do 6 prawy długi przez szczyt powoli 30, 1 prawy długi zacisk. I 3 lewy długi otwiera 100. 3 lewy długi otwiera i zacisk do 5 prawy 30. 2 prawy zacisk. Do 6 lewy, do 5 prawy, lekko tnij, 5 lewy zacisk. Do 5 prawy długi, wąsko 30. 4 lewy otwiera, 6 bardzo długi 30. 5 prawy przez szczyt lewą przez 30, 4 prawy, lekko tnij. Do 3 lewy zacisk 100. 6 prawy 150. 6 prawy 30, nie tnij, 3 lewy zacisk. Do 4 prawy bardzo długi otwiera, do 5 lewy długi. 30, 3 prawy długi. Do 4 lewy bardzo długi otwiera. Do 5 prawy bardzo długi otwiera, do 6 lewy. Do 6 prawy długi, do 4 lewy bardzo długi otwiera środkiem przez 30. 6 lewy do 5 prawy bardzo długi zacisk 100. Do 4 prawy, do 4 lewy długi zacisk. Do 4 prawy 80. Płasko prawy przez szczyt do 5 lewy 40, 3 lewy zacisk.
Do 3 prawy, do 5 lewy długi. 50, 6 lewy, ostrożnie, 30. 3 prawy, zacisk, otwiera, 6 długi, 30. 2 lewy długi zacisk, do 3 prawy zacisk przez metę. 50 dohamuj.